Całe moje życie się zmieniło, bo zaczęłam zupełnie inaczej patrzeć na, na świat i ludzi i na moją rodzinę. I, i to wniosło mnóstwo szczęścia do mojej rodziny. Trzy najważniejsze rzeczy w tym kursie. No nie, nie ma tutaj trzech rzeczy najważniejszych, bo jest ich osiem. To są, to jest osiem kompetencji E M C C, z czego dla mnie osobiście najważniejsza to ta samoświadomość, e, która, e, która pozwala e, znaleźć w sobie pokłady do, do tego, żeby odkryć bądź też nauczyć się po, posiąść te kolejne, ko-, kolejne kompetencje, które pozwalają pracować z klientami. E, każdego dnia, e, każdego napo-, każda napotkana osoba, e, jest dla mnie teraz albo moim przyjacielem, albo nauczycielem. I to jest taki też jeden z głównych wniosków, które wynoszę z tego kursu. E, albo się zaprzyjaźniam, albo się po prostu od ludzi uczę. I to jest świetne podejście. To mi, to mi gwarantuje sukces. <laughs> Jeśli myślisz o tym, czy, czy chcesz to zrobić, to po prostu zrób to dla siebie.